Papież gromadził wokół siebie setki tysięcy młodych ludzi z całego świata. Potrafił cieszyć się ich szczerością i radością. Każde z tych spotkań było prawdziwym dialogiem z młodzieżą. W słowach, w geście, w modlitwie i w spojrzeniu.
Źródła tych dobrych relacji sięgają pierwszych lat jego pracy kapłańskiej, kiedy to jako duszpasterz akademicki przyciągał do siebie młodych, odwiedzał akademiki i stacje, organizował dyskusje, chodził ze studentami do kina, teatru, grał w szachy, wędrował z nimi po górach i pływał na kajakach.
Jan Paweł II przemawiał do młodych ludzi swym stylem bycia. Robił rzeczy niekonwencjonalne. Był pierwszym papieżem jeżdżącym na nartach, noszącym zegarek, nucącym melodie, oglądającym mecze piłkarskie czy słuchającym gwiazd popu i hip-hopu. Młodzież ceniła w nim tę otwartość i podziwiała za jego bezpośredniość, zainteresowanie nowinkami technicznymi oraz umiejętność porozumiewania się z ludźmi w różnym wieku.
Jego poczucie humoru doceniali wszyscy. Mimo upływu lat i narastającego cierpienia pozostał młody duchem. Potrafił prowadzić spontaniczny, radosny dialog z tłumem. Tak było w Wadowicach, kiedy swoimi opowieściami i wspomnieniami ujął tysiące ludzi, czy podczas spotkań z młodzieżą pod oknem na Franciszkańskiej.
Cukierka. Po maturze chodziliśmy na kremówki. Kremówki to wszyscy powycinali. Te kremówki po maturze.
Wiesz, ludzką rzeczą błądzić jest, więc się nie dziw, że ja też, nawet jeśli powiem nie i wybiorę to, co złe, nawet wtedy ufam, że dobry ojciec czeka mnie. Ojciec czeka dniami i nocami, ojciec czeka dniami i nocami, czeka z otwartymi ramionami, czeka z otwartymi ramionami. Nawet jeśli pójdę w świat, nie słuchając jego rad, nawet jeśli jak ten syn ugnę się pod ciężarem win. Ojciec czeka dniami i nocami, ojciec czeka dniami i nocami, czeka z otwartymi ramionami, czeka z otwartymi ramionami. Ojciec czeka dniami i nocami, ojciec czeka dniami i nocami, czeka z otwartymi ramionami, czeka z otwartymi ramionami. Na ciebie czeka. Na ciebie czeka. Nawet jeśli powiem nie i wybiorę to, co złe, nawet wtedy ufam, że dobry ojciec czeka mnie. Ojciec czeka dniami i nocami, ojciec czeka dniami i nocami, czeka z otwartymi ramionami, czeka z otwartymi ramionami. Ojciec czeka dniami i nocami, ojciec czeka dniami i nocami, czeka z otwartymi ramionami, czeka z otwartymi ramionami. Ojciec czeka dniami i nocami, ojciec czeka dniami i nocami, czeka z otwartymi ramionami, czeka z otwartymi ramionami.